Moi drodzy, dzisiaj na pewno znacie tego dżentelmena, to jest oczywiście Adam z kanału Raport z Państwa Środka. On już był u nas w jednym filmie, albo w dwóch nawet, chyba myślę, że w dwóch nawet.
Byłem.
Dzisiaj porozmawiamy sobie w ogóle o Chinach, bo to jest odcinek bardzo chiński dzisiaj, chociaż Adam się wyprowadza do Kambodży, co prawda. Przede wszystkim jak YouTube może pomagać w prowadzeniu biznesu.
Dobra, pogadamy o tym i zapraszam wpierw z nami, chodźcie na zewnątrz, idziemy coś zjeść. Bo taka jest też specyfika moich kanałów, kto mnie zna i nie będziemy odchodzić dzisiaj od tradycji. Także zapraszam z nami.
Zdecydowanie.
Na zdrowie!
Wielu z Was mówi do mnie, Wam jest łatwo robić YouTube, bo macie bardzo duże doświadczenie w filmowaniu. Mi byłoby bardzo trudno zacząć. Nie wiem, jak się za to zabrać. Właśnie dlatego z Adamem, który z dużymi sukcesami prowadzi kanał Raport z Państwa Środka, rozmawialiśmy często, jak odnieść sukces na YouTube. Namawiałem go, żeby nagrać dla Was skróconą instrukcję w pigułce, jak nie mając doświadczenia w wideo zacząć tworzyć swój własny kanał YouTube. Dodatkowo w tym filmie dowiecie się, jak YouTube może wspierać Wasz biznes. O tym wszystkim porozmawiamy już teraz. Wysubujecie, a my zaczynamy. Jak zaczynałeś swoją przygodę z YouTube'em?
No zaczynałem, że założyłem konto i zacząłem coś tam wrzucać, nagrywać. Oczywiście jak to każdy na początku i w tamtych latach sprzęt był słaby, wiedza zerowa, chęci jakieś tam, ale później to nie przekładało się na jakieś fajnej jakości filmy, tylko że ja startowałem już z pułapu vloga pisanego. Miałem wcześniej vloga pisanego, już jakiś tam zbudowany fanpage, zbudowaną pozycję, także przerzuciłem sobie tych widzów, co pismo czytane, w piśmie z pisma czytanego na obraz widziany i ruchomy. Także no, taka była potrzeba czasu i kiedy miałem artykuł napisany, miałem 2000 wyświetleń, to mi się wydawało, że to jest jakiś, no bardzo dużo, tak, ludzi jako na blogu pisanym, a później na YouTubie, no uważam, że 2000 to jest bardzo mało na wyświetlenia, tak, to się jednak ludzie odchodzą od czytania na rzecz oglądania.
A jak to było? Na samym początku myślałeś o tym, że zakładasz kanał po to, żeby on ci pomagał w biznesie, czy po prostu, no miałeś bloga wcześniej jeszcze, ale wiązałeś te dwie sprawy ze sobą?
Tak, bo chciałem, no, wpierw sława, a za sławą przyjdzie kasa, tak. No tak dalej mam nadzieję.
Jakie były te początki twoje? To znaczy wziąłeś po prostu aparat, prawda? Zacząłeś nagrywać?
Tak, nie, w ogóle kupiłem w Stanach, mi jeden z moich klientów, Polak, przywiózł ze Stanów, bo tam taniej i to taki dosyć drogi był, bo to było, nie wiem, z $1500 kupiłem z jakimś sprzętem, który się okazał niepotrzebny, albo go nie umiałem obsługiwać. Okazało się, że ten aparat nie ma zoomu, albo ja nie umiałem włączyć i trzeba było ręką kręcić, żeby jakieś ujęcia łapać. I tego typu sprawy i problemy, także chodziłem z taką wielką lunetą, jeżeli chciałem jakieś ujęcie nagrać, to trzeba było to rozpakowywać, wyciągać, ta jakość nie była dobra.
No, ale jakoś to było, no. Tak, takie początki były i nawet te filmy fajnie się przyjmowały, bo nie było takiej konkurencji na YouTubie, tak więc coś tam nawet na początku się udało nagrać. I chyba mój najlepszy film, który ma około miliona wyświetleń, zdąża do miliona, był właśnie nagrany tym aparatem. Co śmieszniejsze, film numer 2, czyli pół miliona wyświetleń, film numer 3, jakieś 280 tysięcy wyświetleń. Były nagrane te film numer 2 i numer 3 jednego dnia i to też tak z bańki po prostu byłem gdzieś na hurtowniach telefonów komórkowych, tak jak tutaj są w kantonie, tylko że mniejsze, tylko w mieście Changsha, ręka, obraz się trzęsie, zoom słaby, bo to jeszcze wtedy jakieś tam Xiaomi miałem. Nagrałem to, z bańki poszło do pół miliona teraz. Tak film jak to film nagrałem, po prostu nie liczyłem w ogóle na jakiekolwiek tam większe wyświetlenia, zasięgi. I tego samego dnia, nawet nie tego samego dnia, wyszedłem z tego marketu i poszedłem zjeść sobie na taki targ, no, uliczne żarcie. Dałem fajny tytuł, bo paróweczki Korwina w praktyce, wtedy Korwin był na fali, przed wejściem do Parlamentu Europejskiego, tak? Oni wtedy byli na fali. No i to poszło, a później sam Korwin to jeszcze wrzucił, to jeszcze bardziej poszło.
No to dużo pomogło, fakt.
No ale już pierw już 150 tysięcy film miał, nim Korwin go wrzucił, to już był wtedy mój film nawet numer 1 na tamten czas. To dopiero później tamten go przeganiał, tamten film. No to, a tak to wyglądało, takie początki.
Tutaj w tym momencie czekamy na taksi, bo restauracja jest troszeczkę, jak wszystko w Chinach, jest daleko, prawda? Zgodzisz się ze mną?
Może nie jest daleko, ale nie będziemy jakiegoś tam sportu uprawiać, bo ja jestem antysport.
No, nie będziemy żałować z buta.
No.
No i Adam tutaj używa chińskiego Ubera, bo w Chinach też Ubera nie ma. Jak Google'a nie ma, Facebooka nie ma, nic nie ma w Chinach.
Nie ma. Znaczy wszystko jest, tylko że jest chińskie.
Wszystko jest tylko chińskie, wszystko chińskie, tak.
To.
Wiem, że nagrywasz prawie wszystko telefonem. Mocną stroną twoich filmów jest to, że po prostu możesz się poczuć tak jak w tych Chinach, prawda? Powiedz mi, jak to robisz? Czy planujesz te ujęcia wcześniej? Czy po prostu bierzesz ten aparat? Bo widziałem też dzisiaj, jak pracujesz.
Generalnie nagrywam z ręki, bez planu, bez jakiegoś scenariusza i dlatego nagrywam telefonem, ponieważ telefon mam zawsze pod ręką. Nie wzbudza on też takich kontrowersji, emocji, zainteresowania osób postronnych. Jak jestem w Chinach, to już jako biały, to już się wszyscy na mnie patrzą, a jakbym jeszcze wchodził z takimi lunetami, które teraz na nas patrzą tutaj, dwie kamery, jakieś kable okablowane, no to ludzie by się albo byli niezadowoleni, albo wycofywali, pozycjonowali. W ogóle by to było dziwne i krępujące dla mnie. A tak jestem jakieś spotkanie biznesowe, no to telefonem nawet nie wiedzą, czy ja zdjęcie robię, czy krótki film. Tutaj 15 sekund, tu 10 sekund, tu 5 sekund i robi się z tego jakiś tam historia, jakiś film. I dlatego telefon, no a w dzisiejszych czasach iPhony 8 Plus, no już jest na tyle ta jakość, że no będę zmieniał oczywiście na nowszy model, ale póki co to już powoli ludzkie oko nie wychwytuje.
A tymczasem dojeżdżamy do restauracji. We vlogu Adama to tradycja, ale u nas wątek kulinarny pojawia się chyba po raz pierwszy. Jeśli tęskniliście, piszcie.
O, no to to jest po prostu bajeczka.
Jeszcze nam wchodzi taka wieprzowina, na patelni jeszcze skwierczy na stole. A więc jeszcze dojdą te ziemniaczki, to dla nas dwóch to całkowicie wystarczy. Jest to bakłażan z... Kurwa, z czym?
Mieszkasz już w Chinach ponad 10 lat. Vloga nagrywasz od roku
Chyba 5 lat ponad.
już ponad 5 lat i masz ponad 400 filmów już na swoim koncie.
Tak. Tak, tak.
Jesteś vlogerem z sukcesami. Co możesz powiedzieć na ten temat? Co byś zrobił inaczej w tym momencie, jakbyś zaczynał jeszcze raz?
No to bym dyskutował o tych sukcesach. No na pewno na początku przegapiłem ten moment wejścia na lepszą jakość. Bo ja cały czas jechałem na tej słabej jakości, gdzie teraz jak patrzę na te filmy z perspektywy czasu, wtedy mówię, do czego ci ludzie się przyczepiają, a już miałem sygnały. Miałem ostre sygnały, ludzie już zaczęli nagrywać dużo lepszym sprzętem. Ja cały czas tkwiłem w tym takim, można powiedzieć, no w czym tkwiłem, tak? Możecie sobie po prostu cofnąć się do moich starszych filmów, wystarczy 3 lata temu i tam naprawdę było kiepsko. To jest pierwsza sprawa. Druga sprawa, takie trochę monotematyczne. Ja do tej pory ja nie mam jakiegoś eksperckiego kanału, tylko mam taki z życia wzięte, a lifestyle'owe, no, z życia wzięte, chodzę, kręcę się po Chinach, ale też nie wszystko mogę pokazać, bo nawet te bardziej ambitne sprawy, czyli jakieś związane z biznesem, są to klienci z Polski, którzy sobie nie życzą, ja nawet się ich nie pytam, czy mogę was nagrywać, no bo jak to brzmi w ogóle, przyjeżdżają klienci z Polski, ludzie biznesmeni.
Lifestyle'owy. Mówiłeś mi, że dla Ciebie YouTube jest główną formą promocji Twoich usług, prawda? Bo powiedz jeszcze, czym się zajmujesz. O.
Generalnie obsługę robię biznesu polskiego w Chinach, czyli no przyjeżdża importer czy eksporter, czy nie przyjeżdża, no po prostu do mnie dzwoni, się kontaktuje, mówi, potrzebuję kontener laczków. No i teraz trzeba znaleźć producenta laczków, sprawdzić certyfikaty, sprawdzić jakość, wziąć próbki, jak jest pakowane, może trzeba logo jakieś zrobić, może jakieś zmiany. To jest elektronika czy elektryka, no trzeba to odpalić, sprawdzić, czy się grzeje, czy programy działają, czy jest po polsku instrukcja obsługi. No takie zagadnienia trzeba pokombinować, nie wiem, ilości posprawdzać i tego typu sprawy, nie?
YouTube wymaga jednak pracy i systematycznej, i dość długiej. Dlaczego akurat wybrałeś YouTube'a?
A wybrałem, bo lubię, bo to jest moje hobby. Ja tego nie robię bo powinienem sobie może stronę z ogłoszeniami zrobić, ale nie muszę, ponieważ mam wystarczającą ilość zleceń.
Właśnie. Tak.
No i wiem, że klienci mówią, znam pana z YouTube'a, widziałem pana filmiki i dzwonią do mnie, tak więc nie mam innych platform reklamowania się, tak? No jeszcze na Facebooku, no ale to jest też fanpage czy vloga, tak?
Tak, tak.
Tak jak mówiłem, no wcześniej to się ciągnęło, był ten blog pisany i jakoś ci czytelnicy przeszli na widzów, no i tam przy okazji jest ten jeszcze fanpage.
Dotyczący vloga.
I myślę, że no, nawet jeżeli jakiś klient nie jest stricte z filmów, to ktoś z polecenia, bo ktoś oglądał mój film i mówi, znam takiego Adama w Chinach, no to możesz tam do niego zajrzeć, tak? Albo pracowałem z nim. No to już się piramidalnie rozrosło, geometrycznie i ja nie reklamuję się, bo więcej klientów nie szukam, mi starcza teraz, nie? No i to jest YouTube oczywiście, tak?
Mhm.
No skąd mnie ludzie znają z YouTube'a?
Tak. Jesteś...
Przepraszam, skąd my się znamy?
Oczywiście, że z YouTube'a.
Z YouTube'a, tak. I weszły nam ziemniaczki, czy sztandarowe tutaj, najbardziej ulubione jedzenie. No i tutaj mamy jeszcze taki ryż. Już jesteśmy pełni, dojadamy to, co zostało.
Ziemniaczki i taka wołowinka to jest bajeczka. To będzie mój pierwszy pieróg w Chinach. Tyle lat jestem w Chinach i nigdy jeszcze nie jadłem. I wyłącznie. Powiedz mi jeszcze jedno, bo ty nie jesteś filmowcem zawodowym. Jaki jest sukces twoich filmów?
Ja uważam, że nie ma żadnego sukcesu moich filmów, bo po tylu latach z takim potencjałem, moim zdaniem jest słabo. No tak powiem szczerze, ja czuję niedosyt, nie? Mój przedział to jest 25-45 lat, tak? I bo to no, YouTube wykazuje przedziały dziesięcioletnie, czyli te 25, 35 i 40, i 35-45 mam najwięcej, porównywalnie, 90% mężczyźni. No i faktycznie są to ludzie, którzy gdzieś pracują, którzy są czynni zawodowo.
Tak, jest to bardzo trudny widz.
Tak, to jest trudny, bo nie ma tyle czasu, żeby oglądać sobie moje filmy na YouTubie. No ale to też się właśnie przekłada może na tych klientów, że mam mniejsze zasięgi, mniej wyświetleń, ale poważniejsi ludzie mnie oglądają, którzy są, nie wiem, aktywni zawodowo, tak? Czyli potrzebują może coś w Chinach. No i z drugiej strony reklamy do tych osób. Tak zauważyłem, jak porównywałem z innymi twórcami, którzy mają powiedzmy więcej subskrypcji, więcej odsłon na filmie, wcale nie mają większej monetyzacji, wręcz mniejszą zdecydowanie, ponieważ ja trafiam do mężczyzn w kwiecie wieku, którzy mają już zarobione pieniądze i mogą je wydać, tak?
Zdecydowanie.
Czyli reklama do takiej osoby jest bardziej konkretna, bardziej chciana przez YouTube.
Wiem też z własnego doświadczenia, oczywiście nie tak bogatego jak twoje, że to jest przedział, który rzadko komentuje, rzadko subuje, więc moim zdaniem dlatego mówię, że to jest to sukces. Wy, którzy nas oglądacie, zdajemy sobie sprawę z tego, że nie macie aż tyle czasu, żeby na przykład oglądać 6 godzin dziennie, tak jak młodsi na przykład widzowie. Więc tym...
No ale mamy też może mniejszą konkurencję, bo jest mniej takich kanałów. To jest tak na dwie strony, nie? No ale możemy odbębnić sukces. No.
Tak.
<laughs> Czuję się spełniony.
<laughs> Zdecydowanie. Interesuje mnie jeszcze jedno, jak planujesz taki odcinek? Czy masz jakiś plan wcześniej?
Jak najmniej postprodukcji, nie chce mi się tego robić, bo później mam dużo materiałów i nie mam czasu, chęci, żeby usiąść i zrobić film i później nie ma filmów, tak? A tak jak mam tylko poskładać, coś tam lekko przyciąć, cyk, cyk i pójdzie film. A jakbym miał siedzieć nad tym, no to pewnie nie starczyłoby chęci i zapału. W międzyczasie zadzwoniłby kapelusz lub małpa i byśmy skończyli tam gdzieś na grillu i film się jutro dokończy, a jutro by się sytuacja powtórzyła. No i dlatego wolę sobie zrobić no już na etapie kręcenia, tak to zrobić, żeby mieć mniej roboty. Wiadomo, że muszę się z widzami przywitać, zrobić jakieś zamieszanie, później wyjście z tego filmu, no to już taka rutyna, no, że będziemy się witać. Wiem, że czasem mogę coś zaplanować, ale to nie jest, że siedzę i wymyślam koncepcję na film, to nie w ten sposób, tylko no idę, o tu fajny budynek, aha, no to to będzie tutaj ujęte, tutaj to będzie ujęte, a to jeszcze pójdę, bo tam stoi jakaś świątynia, no to się wysilę, żeby pójść te 500 metrów, żeby dograć jakieś tam z dwie fajne przebitki, ale dalej niż 500 metrów nie idę. No to teraz przedstawimy, co zjedliśmy. Pierwsze co, to mamy bakłażan z papryką i fasolką szparagową. Później mieliśmy na patelni kawałki wołowiny. Tutaj mieliśmy ziemniaczki smażone na kociołku. No i tutaj ryż oraz pierogi podobne do polskich, ale nie te same.
A dla mnie najlepsza była oczywiście ta wołowinka i te ziemniaczki bardzo, bardzo dobre. Jak myślisz, ile w Twoim sukcesie jest talentu, ile w tym jest tego, że robisz to cały czas, że dodajesz cały czas te filmy?
Talentu żadnego nie ma, nawet jak jest talent, to jest ukryty, bo ja po prostu robię filmy, wrzucam, jakoś się to przyjęło. Może byłem tam nielicznym z Chin, pierwszym z Chin. No i tyle, i jakoś to leci.
Znaczy ja muszę powiedzieć, że nie do końca się mogę z Tobą zgodzić, dlatego że jednak content musi być dobry. I ja osobiście oglądając Twoje filmy, one są naprawdę dobrze zrobione, dlatego pytałem o to.
Ale ja się nie znam na tym, dlatego nie wiem nawet, czy są dobrze. No to jest nie, pojęcie dobrze czy źle, no to jest też nie ma znaczenia, bo ja mam znajomych, co kręcą, przygotowują się po dwie kamery, rozkładają super sprzęt, mają, są profesjonalni, po prostu nie chwyciło, no.
Czyli talent, czyli talent.
Po prostu nie chwyciło, bo nie był w tym miejscu, gdzie trzeba. No tak jak z knajpą, no jedna na rogu chwyci, a gościu będzie robił lepsze jedzenie, gdzieś tam ktoś go nie zauważy i się nie przyjął i tyle, nie? Tak mi się wydaje, że to po prostu też kwestia szczęścia, a później to już się toczy. Tak zwana kula śniegowa, chociaż ostatnio YouTube już tam zmienia tą politykę, jest coraz ciężej i to już nie jest taka samo napędzająca się kula, jak kiedyś, jak nie było konkurencji, to już później co wrzucałeś, to miałeś tych wejść, nie?
Ja muszę powiedzieć, że content musi być dobry na YouTubie.
Musi być.
Musi być dobry. Na YouTubie nie ma tak, że wszystko, że to jest sama kula. Nawet jeśli byś wszystko robił idealnie według algorytmu, to jeśli nie masz contentu, to nie będziesz miał widzów. Także ja Tobie gratuluję. Jak zamierzasz polepszać jeszcze swoją wartość jako YouTubera? Chodzi o sam content, który tworzysz.
Będę więcej spamował, będę więcej filmów wrzucał i myślę, że może to coś da. No nie mam innej koncepcji, nie? No trochę zmieniłem ostatnio, że tam jakieś Q&A wrzucam, no żeby to urozmaicić, żeby to już nie było tylko idę do knajpy, żarcie wjechało, bo tak u mnie trochę tego za dużo było tych kulinariów, bo tak jak mówię, no tak się mój świat kręci, no co, idziemy coś zjeść i pracujemy, tak? No to generalnie tak, no ja podróżuję, no to też są playlisty tam z Laosu, z Malezji, z Kambodży, z Filipin, z Australii, z Singapuru, no to jest wszystko ten rok, Indonezji, to jest wszystko w tym roku, nie? Wietnam, także też trochę tego jest, no takie jakieś poradniki turystyczne, tego typu sprawy. Myślę, że Q&A wpadają ludziom, bo to są takie krótkie, szybkie, ale konkretne informacje.
No moi drodzy, miło spotkać bratnią duszę chińską. No u Adama niestety jesteśmy ostatni raz, następnym razem to chyba już jednak w Kambodży, chociaż może w Chinach się jeszcze spotkamy.
Może, zobaczymy. Będę w Chinach często.
I zapraszam też na kanał Adama, tam jest naprawdę dużo rzetelnej wiedzy, jeśli chodzi o ten kraj i też w ogóle o całą Azję, prawda, bo teraz też coraz więcej.
Zapraszam na raport z Państwa Środka. Kończymy, bo taksówka przyjechała. Na razie, cześć.
Trzymajcie się, cześć.